Oto mały miś o imieniu Dropsik. Uwielbia odkrywać świat na własną łapkę. Zawsze ma głowę pełną pomysłów i nigdy się nie nudzi. Dropsiku, czas na przygodę.
Odcinek pierwszy. Zwierzęta wiejskie. Misiu Dropsiku, gdzie ty jesteś? Czy to gospodarstwo na wsi? Ojej, ile tu zwierzątek! Poznajmy je wszystkie. A kto tak miauczy? Tak, misiu, to jest kotek. A kto tak merda ogonkiem? Oczywiście, to jest piesek. Czy to kogut tak głośno pieje? Tak, Dropsiku, masz rację. Znakomicie, misiu. Koko robi kurka, która znosi jajka. Kto się pasie na łące? To łaciata krówka, która daje mleko.
Ba, ba.
A kto ma takie miękkie futerko? To na pewno owieczka. To zwierzątko to na pewno koza. Poznałem po rogach. Oto konik. Może nakarmimy go owcem albo nalejemy mu wody? Uwaga, Dropsiku, bo świnka pochlapie cię błotem. <laughs> Czyje uszy wystają z trawy? To królik! Ale miękkie futerko! Dropsiku, ile pięknych zwierzątek dzisiaj zobaczyliśmy. Czy zapamiętałeś, jak wyglądają i jakie odgłosy wydają? A teraz zagrajmy w zgadywanki. Jak robi piesek? Brawo! Piesek robi hał, hał. Jak robi koza? Tak, koza robi me. A jak robi owieczka? Dokładnie, owieczka robi be.
Be.
Jak robi świnka? Oczywiście, świnka robi chrum chrum. A jakie zwierzątko robi miau, miau? Brawo! Miau robi kotek. Jakie zwierzątko robi icha? Dokładnie, to konik. Dropsiku, odwiedziny w gospodarstwie to była świetna przygoda. Na pewno jeszcze tu wrócimy. Miś Dropsik robi papa i mówi do zobaczenia.